Pytanie, dlaczego joga? Yoga pozwala Wam wrócić do oddechu i pozwala, że umysł i ciało znowu staną się jednym. Yoga pozwoli Wam być świadomych pięć zmysłów, kontrolę nad zmysłami i wznieść się ponad te zmysły. Więc od początku, gdy rodzimy się, gdy dziecko się rodzi, pierwszą rzeczą, jaką robi, co jest? Robi wdech. Gdy człowiek umiera, ostatnią rzeczą, jaką robi, jest wydech. Zgadza się? Więc nasze życie nie jest na, przeliczone na lata, tylko na sumę wdechów. Wdechu i wydechu. Więc gdy pójdziemy w jogę, spowolnimy swój oddech i wydłużymy życie. Będziemy świadomi swojego oddechu. Dlatego zawsze, gdy jest panika, stres, trzeba wracać do oddechu. Oddychamy aż do przepony, do pępka. Tam jest nasze prawdziwe centrum. Tak naprawdę oddech to jest łącznik pomiędzy światem materialnym i duchowym. Breath, oddech, prana. Możemy nie jeść, nie pić, będziemy żyć, ale bez oddechu nie żyjemy. Więc joga, pierwsza sprawa, powrót świadomy do oddechu. Kontrola oddechu, kontrola emocji, gniewu i tak dalej. Pięć zmysłów. Smak, węch, słuch, wzrok i dotyk. Tak postrzegamy rzeczywistość od chwili urodzenia. Gdy już się urodziliśmy, pierwsze co dziecko mm, próbuje dostać pierś matki, poczuć mleko słodkie, dlatego tak lubimy słodkie. Dotyk, wzrok, słuch, węch. I te zmysły bardzo często nas gubią. Dlatego dwa zmysły, jak wzrok i dotyk, są tak silne, że faceci czy kobiety gubią się w trakcie, są zagubieni w se-, przez seks, bo nie są świadomi tego. Wtedy już tantra, ale to już inny temat. Więc gdy praktykujemy jogę i jesteśmy świadomi oddechu i każdego ruchu przy asanach na przykład, czy przy pranayama wdechu, zaczynamy dostrzegać te pięć zmysłów i zaczynamy mieć kontrolę nad pięcioma zmysłami. Więc główny cel jogi to jest powrót do oddechu, świadomy powrót do oddechu, świadomy oddech i świadomość pięciu zmysłów i wzrost ponad te pięć zmysłów. Wtedy seks, nikt nie może manipulować tobą seksem.
Gdy pojawi ci się ciastko czekoladowe, zrobisz świadomy wdech i pomyślisz, co to jest? To jest cukier, potrzebuję to czy nie w danym momencie. Wtedy nie karmisz się pornografią, nie karmisz się głupotami, nie karmisz się M T V, nie karmisz się telewizją, bo masz kontrolę nad pięcioma zmysłami. Wtedy nie słuchasz jakiejś heavy metalowej muzyki, bo po prostu głowa ci pęka, bo to ci nie pomaga, bo jedzenie to nie tylko to, co kładziemy do ust, to także to, co oglądamy, co słuchamy, co wąchamy. To wszystko to jest pożywienie. A tak naprawdę my żyjemy dzięki pranie. Słońce, prana, oddech. Tlen to jest tylko kontener, to jest boks, w środku jest prana. My żyjemy w tej pranie. Mikro i makrokosmos to jest to samo. Dlatego w Polsce tam katolicy mówią, czy tam Jezus, czy ktoś mówi, ja żyję w nim, a on we mnie. Bo te światy się przenikają. My składamy się z atomów, a myślimy, że jesteśmy solidne ciało. A tak naprawdę sprawdź, ile masz atomów w środku, a atom jest pusty w środku. To gdzie jesteśmy? I dlatego joga pomaga nam zrozumieć, kim jesteśmy, gdzie jesteśmy, czym jesteśmy. Że te pięć zmysłów, które postrzegamy świat, to nie jest tylko to. Dlaczego koty widzą istoty niecielesne wokół nas i na przykład pomagają nam leczyć aurę lub siadają w miejsce, gdzie nas boli, bo aura jest dziurawa w tym momencie. Albo widzą istoty niecielesne, tak zwane duchowe, czy tam, czy demoniczne i pomagają wam leczyć, czy odganiają te istoty. Bo to, że my przez oko przez oko czegoś nie widzimy, to znaczy, że nie istnieje. To, że my żyjemy w świecie w wymiarze dualnym trzy D, to nie znaczy, że inne światy nie istnieją. I właśnie dlatego joga pomoże ci się zrealizować. Jeżeli pójdziesz w sadanę, pójdziesz w praktykę świadomy przez jakiś czas w izolacji albo nie z nauczycielem, zależy, to różnie bywa, bo trafić prawdziwego nauczyciela to też jest skarb. Bo jest wiele oszustów dzisiaj na świecie i tak jest. Dlatego joga. Ja w dwa tysiące trzynastym wydarzyło się w moim życiu no, rozwód, sprawy rodzinne, ciężkie tematy, odeszła mi chęć do życia i tak dalej. To był naprawdę ciężki okres dla mnie. No, rozrabiałem, różne tematy się tam wydarzyły. I później wyjechałem z Polski. I powiedziałem sobie, że dopóki nie dowiem się, dlaczego tak się dzieje, dlaczego ludzie tak się zachowują, co to jest umysł, co to jest ciało, dlaczego seks pełni taką rolę w naszym życiu, To nie wracam. I tak było. Wyjechałem do Anglii, do Anglii, nauczyłem się angielskiego, wyjechałem do Indii. <clears throat> Najpierw spędziłem trochę czasu u buddystów Thich Nhat Hanh we Francji, Plum Village. Taj to jest wielki nauczyciel, już odszedł, opuścił ciało, ale tam główna lekcja u Taja to, że chmura nie umiera. I to jest prawda, bo oprócz pięć zmysłów mamy pięć elementów. Składamy się z wody, ziemi, ognia, powietrza i akash, eter, unlimited space. Jak mamy great balance w, w, w elementach, to nie chorujemy. I właśnie tam zrozumiałem, że chmura nie umiera. Chmura się tylko zmienia w deszcz, idzie do rzeki, do morza i pojawia się jako nowa chmura przez parowanie. I to już nie jest ta sama chmura, ale cząstka tej chmury tam jest. Tak samo jest z naszym ciałem. Minerały wracają do ziemi. Gdy jabłko zjem z drzewa, a ja przecież drzewo ciągnie korzenie z ziemi. Ja zjadam jabłko, idziemy do toalety, ja wydalam, minerał znowu idzie do ziemi i drzewo ciągu zacią- zaciąga minerał, czyli cykl. Tak samo jest tu, nikt nie umiera. To jest cykl. Świadomość się liczy. Awareness, mindfulness, consciousness. Dlatego ja dziesięć lat studiów jogi, podróży, tantry, pranayamy, wszystkie praktyki, bycie w izolacji, dzięki Bogu i nauczycielom przyszło zrealizowanie i zrozumienie pewnych tematów. Dlatego ja będę zawsze namawiał ludzi na jogę. Ale nie tam, bo dzisiaj jest taka modna joga, asany, e, szkoły jogi, te seksy, te dziewczyny w tych, to, to, to nie jest joga. To jest seks appeal i takie nightclub. Macie cztery rodzaje jogi. Karma yoga, kriya yoga, jnana yoga, bhakti yoga. W Polsce wszyscy jest takie mm, zawierzenie na przykład Chrystusowi w Polsce. I to jest bhakti yoga, bo to jest poddanie, surrendering. Karma yoga to jest, gdy nie musisz praktykować jogi, ale przez, robisz czyny jakieś dobre, na przykład karmisz koty, bezdomnych ludzi. Jesteś święty. Robisz karmę jogę. Opiekujesz się rodzicami, mężem, żoną, dziećmi, ale bezwarunkowa miłość. Nie, że oczekujesz coś w zamian. To jest karma yoga. Jnana yoga to jest przez wiedzę. Czytanie świętych ksiąg, ezoteryki, praktyki. Wiecie, w Polsce Biblia, no to wiadomo, ale w, tamci mają Koran, y, czy Wedy, czy inne. Ka- każdy ma swoje księgi. Scripture, stare. Przed... Wiele ksiąg jest ukrytych. Wiele ksiąg jest ukrytych z tajemniczą, z wiedzą właśnie duchową, ezoteryczną. I ostatnie, Kriya Yoga przez oddech. <clears throat> No tam też są asany i pranayamy i oddech. Także ja przerobiłem wszystkie te cztery ścieżki. I każdy z was przerabia te cztery ścieżki, tylko z różnym procentem. Jedna jest dominująca w danym momencie.
Ponadto <clears throat> astrologia to też jest yoga. To też jest yoga i to też działa, bo fingerprint, odcisk palca nikomu się nie powtarza w waszym życiu, tak? Każdy ma oddzielny. Więc tak samo jest odcisk na niebie w chwili przyjścia na, na, na ten wymiar. No i gdy to wszystko ogarnąłem po dziesięciu latach, gdy realizacja przyszła, dlaczego tak się dzieje, dlaczego moje zachowania były takie, a nie inne, dlaczego ludzie się kłócą, czy tam są zazdrości, zabijają, bo nie rozumieją pięciu zmysłów albo nie rozumieją ścieżki duchowej. Dlatego yoga. Także życzę Wam, aby każdy z Was w tym wcieleniu został przynajmniej zrealizowany. To się nazywa self-realization or God realization. Chociaż żebyście ten pierwszy step osiągnęli, to już będzie dobrze. Także pozdrawiam i namawiam na jogę wszystkich. Cześć.